Czujesz się czasem ospale, mimo że spałeś siedem do ośmiu godzin? Zaczynasz dzień i od razu szukasz kawy, bo brakuje ci energii? Co jeśli powiem ci, że są naturalne sposoby na potężny zastrzyk energii, które nie kosztują ani złotówki? Dziś pokażę ci pięć sprawdzonych rytuałów, które pozwolą ci zacząć dzień z powerem. Bez kawy, bez cukru, bez sztucznych dodatków. W tym odcinku między innymi energia z ziemi, zimno, drzewa i głód. Brzmi dziwnie? Zaraz wszystko wyjaśnię. Lecimy. Zacznijmy od czegoś, co brzmi jak magia, ale ma solidne naukowe podstawy. Grounding, czyli uziemianie się. To nic innego jak bezpośredni kontakt z ziemią. Bose stopy na trawie, piasku, ziemi, a nawet w wodzie. Nasze ciało to przewodnik elektryczny. Gdy stykamy się z naturalnym podłożem, wymieniamy elektrony z ziemią. To nie jest ezoteryka, to fizyka. Ludzie niestety o tym zapomnieli i odizolowali się od matki natury gumowymi podeszwami. Efekty? Zmniejsza się poziom kortyzolu, poprawia się jakość snu, spada stan zapalny i co najważniejsze, czujemy więcej energii i spokoju. Rytuał. Każdego ranka, jeśli tylko masz możliwość, wyjdź na trawę boso na pięć minut. Rób to świadomie. Oddychaj głęboko. Ziemia oddaje ci to, czego szukasz w kawie. Naturalnie. Drugi sposób to coś, co w Polsce zyskuje coraz większą popularność. I dobrze. Zimno. Budzi ciało i mózg szybciej niż espresso. Zimny prysznic lub morsowanie to forma kontrolowanego szoku, który uruchamia naturalne mechanizmy przetrwania. Twoja wątroba nagle zaczyna zalewać twoje ciało formą białek, która powstaje podczas zimnego szoku i według badań pozwala na dłużej zachować młodość. Zwiększa się poziom dopaminy, adrenaliny i noradrenaliny, a to daje ci jasność umysłu, zastrzyk energii i lepszy nastrój. Badania pokazują, że nawet trzydzieści do dziewięćdziesięciu sekund zimnej wody codziennie rano może znacząco poprawić odporność i koncentrację. Wpływa również bardzo pozytywnie na zdrowie psychiczne. Uczy samokontroli i pokory. Pomaga również w odchudzaniu. Nic nie spali tyle tłuszczu w tak krótkim czasie, co zimny szok. Sam zacząłem morsować około roku temu i od tamtej pory nie byłem nawet przeziębiony, gdzie moje dziewczyny były chore po już kilka razy. Przypadek? Nie sądzę. W połączeniu z dietą morsowanie to niezastąpiony sposób na odchudzanie. Pomogło mi schudnąć dwadzieścia dwa kilo w zaledwie kilka miesięcy. Rytuał. Zacznij od piętnastu sekund zimnej wody na końcu porannego prysznica. Z czasem wydłużaj. Jeśli masz dostęp do natury, spróbuj morsowania z grupą. To niesamowita forma naturalnego ładowania akumulatorów. Kolejny sposób może brzmieć jak bajka z lasu, ale działa. Kontakt z naturą, szczególnie dotyk drzew i przebywanie wśród zieleni, ma realny wpływ na nasze samopoczucie i poziom energii. Badania z Japonii pokazują, że tak zwany Shinrin Yoku, kąpiele leśne, obniżają ciśnienie, poprawiają odporność i łagodzą stany depresyjne. Japońscy lekarze przepisują spacery do lasu na receptę, jako formę naturalnego leczenia. Nie musisz biegać po lesie, wystarczy, że Wejdziesz do parku, przytulisz się do drzewa lub położysz dłoń na jego korze. Zamkniesz oczy i wsłuchasz się w naturę. Twój organizm to poczuje. Dosłownie. Rytuał. Codziennie pięć do dziesięciu minut wśród natury. Drzewa, światło słoneczne, naturalna zieleń. Nie słuchaj wtedy podcastów. Po prostu bądź i oddychaj. Brzmi jak szaleństwo, ale to działa. Czasowe posty, czyli intermittent fasting, mogą poprawić twój poziom energii i jasność umysłu. Jak to możliwe? Kiedy twój organizm nie marnuje całej swojej energii na trawienie, może wreszcie zająć się regeneracją. Poziom insuliny spada, organizm przełącza się w tryb smart. Czujesz się lżejszy, jaśniejszy, bardziej skupiony. Po około szesnastu godzinach zaczynają się procesy samonaprawcze twojego organizmu, jak autofagia. Jest to naturalny proces biologiczny, który w dużym uproszczeniu polega na samozjadaniu przez organizm uszkodzonych lub martwych komórek. Jej celem jest ich wychwytywanie i eliminowanie. Ma to kluczowe znaczenie dla zachowania zdrowia i zapobiegania chorobom. W jaki sposób można stymulować autofagię, a co za tym idzie pobudzać organizm do samoleczenia? Głodówka. Najpopularniejszy model. szesnaście na osiem. szesnaście godzin postu, osiem godzin jedzenia. Na przykład ostatni posiłek o osiemnastej, pierwszy następnego dnia o dziesiątej. Rytuał. Zacznij od przesunięcia śniadania o jedną do dwóch godzin. Pij wodę, napar ziołowy albo yerba mate. Zobaczysz, że po dwóch do trzech dniach twoje poranki będą znacznie czystsze i bardziej energetyczne. I na koniec coś, co możesz zrobić dosłownie po przebudzeniu. Wyjdź do światła dziennego. Bez okularów przeciwsłonecznych, bez telefonu w ręku. Dlaczego? Światło poranne reguluje rytm dobowy i sygnalizuje mózgowi, że czas się obudzić. Zwiększa się produkcja serotoniny i późniejszej melatoniny, a to oznacza więcej energii w dzień, lepszy sen w nocy. Rytuał. Po przebudzeniu wyjdź na balkon, do ogrodu albo po prostu otwórz okno i wystaw twarz do słońca na trzy do pięciu minut. Zrób kilka głębokich oddechów. To działa. Jak widzisz, nie potrzebujesz kawy, żeby zacząć dzień z powerem. Masz do dyspozycji ziemię, światło, zimno, naturę i świadome odżywianie. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz więcej takich naturalnych tipów, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj Naturalnie Naładowani. Napisz w komentarzu, który z tych sposobów chcesz wdrożyć jako pierwszy. A może już coś z tego stosujesz? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. I pamiętaj, Twoja energia jest w naturze. Wystarczy po nią sięgnąć.